Siemaneczko, ja jestem nadinwins, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na temat zmian w najnowszym patchu serwera testowego PTR 2.4 z sezonem. Weźmiemy na róż teraz druida pod zmiennokształtność, czyli Fury Druida, Wilkołaka. Zaszło parę zmian, parę dobrych zmian, więc warto to omówić. No i myślę, że druid pod wilkołaka jest naprawdę dobry. Także zapraszam do oglądania, jeżeli filmik Ci się spodoba, to upewnij się, że mnie subskrybujesz, że kliknąłeś w dzwoneczek i oczywiście zapraszam na live'y na Twitch TV/nadinwins. Link w opisie. Tam urzęduję około 5 dni w tygodniu, także zapraszam, zapraszam. Będzie mi bardzo miło, jak wpadniesz. Omówmy sobie najpierw przed moim całym buildem, przed moim tutaj druidem, omówmy sobie to, jakie zmiany zaszły. Mamy trzy zmiany. Po pierwsze, Werewolf now only uses the new attack speed calculation. Czyli that was originally introduced in the PTR. So, więc w tym momencie powrócono do poprzedniej kalkulacji attack speedu, czyli szybkości ataku, które były przedstawione tam 2 miesiące temu w poprzednim PTR-ze. Potem je usunęli i okazało się, że wilkołak bardzo wolno uderza i jest fatalny. W tym momencie podniesiono górną granicę szybkości ataku dodatniej, a dodatkowej szybkości ataku z 75% do 150%, czyli podwoili to. I dodatkowo trzecia zmiana to jest zmiana furii, czyli w głównej umiejętności atakującej, że zwiększono jej attack speed o 40%, czyli po prostu druid będzie atakował 40% szybciej, używając furii. A zobaczmy teraz na mój build. Oczywiście na samym wstępie jeszcze powiem, że to jest PTR, to jest serwer testowy, nie mamy tam wszystkich najlepszych przedmiotów do dyspozycji, które byśmy chcieli. Jednak mój build i tak jest dosyć mocno endgame'owy, jest dosyć bogaty, więc sprawdzimy sobie prawie skrajne możliwości tego druida, prawie skrajne. Oczywiście tutaj jeszcze trochę optymalizacji powinno być. Aczkolwiek statystyki. Siła oczywiście pod najcięższy przedmiot, zręczność pod najbardziej wymagający zręczności przedmiot, żywotność cała reszta, energia całe 0. Jedziemy teraz umiejętności. Będzie to klasyczny Fury Druid pod ataki fizyczne, żadnych twistów. Teraz tych buildów prawdopodobnie będzie można stworzyć więcej. Prawdopodobnie jakieś kombinacje Furia z jakimiś Armagedonami, z jakimiś summoningami, bo jest to możliwe, ale my zajmiemy się takim czystym, czystym Fury Druidem. Elemental, nic, zero. Następnie Summoning, używamy Werewolf, Heart of Wolverine.
Przepraszam, Heart of Wolverine używamy, ponieważ zwiększa on naszą skuteczność ataku oraz obrażenia i to dosyć mocno. Niestety z tymi duchami dalej jest tak, że cały czas giną na piekle, także to jest jakby bolączka tego buildu, cały czas trzeba resumować, ale idzie się do tego przyzwyczaić. Duchy ogólnie w tym patchu PTR dostały buffa, ale niewystarczającego niestety, żeby przestały nam ginąć na piekle. Moim zdaniem powinny być całkowicie niewidoczne i nie mogły, gdyby były całkowicie niewidoczne dla celów i też nie mogłyby żadnego damage'a, żadnych obrażeń przyjmować na klatę, żeby soakować, to byłoby po prostu spełnienie marzeń. Ale jest jak jest. Shapeshifting, Max Werewolf, Max Feral Rage, jeden punkt Rabies, czyli wścieklizna. Omówimy sobie też kiedyś w filmiku druida pod wściekliznę, bo to też jest ciekawy build. Nie jest on w tym momencie jakoś turbo fajny, OP, ale jest on jedną z opcji tutaj z synergią z Poison Creeperem, z pełzaczem. Jest to dosyć ciekawy build, ale nie jest jakiś wybitny na ten moment. I maksimum oczywiście Furię, czyli nasz główny atak. Feral Rage będzie nam bardzo, ale to bardzo potrzebny do buffowania się, ponieważ zwiększa on naszą skuteczność ataku, dzięki czemu trafiamy dużo więcej. Zwiększa on nasze obrażenia. Zwiększa on walk speed i run speed, czyli będziemy szybsi trochę, może nie tak jak Frenzy Barbariani, ale jednak dalej jest fajna mobilność zachowana dzięki temu i daje nam life steal. Jest to bardzo ważne i bardzo dużo tego life steala daje, czyli wyssanie życia. Całą resztę poświęcam na likantropię, która również jest fajnym skillem, ale zostawiamy to na sam koniec, bo tutaj priorytetyzujemy oczywiście obrażenia, attack speed i tak dalej. Na samym koniec likantropia, która przedłuża naszego wilkołaka oraz zwiększa nasze życie, więc zawsze ok, no nie? Ale rozwijamy to na końcu. Przejdźmy do moich przedmiotów. Jest to taki dość mocno standardowy build pod Fury Druida z oczywiście z tutaj większą możliwością optymalizacji tu i ówdzie, ale jedziemy. Grief, czyli żal, bardzo dobre słowo runiczne. Może nie wydaje się takie na pierwszy rzut oka, bo ma 31 do 55, do 35 obrażeń, ale daje od plus 340 do plus 300, do plus 400 dodatkowych obrażeń, czego nie widać. W moim przypadku plus 379, więc ładne. Dodatkowo daje szansę na rzucenie Venom, czyli dodatkowe obrażenia od trucizny, daje zwiększony attack speed bardzo mocno, ignoruje obronę celu, zwiększa obrażenie do demonów i to bardzo dużo procent. Zapobiega leczeniu się potworom i daje Deadly Strike, daje życie za zabicie, rewelacja.
Moją tarczą to jest Storm Shield, głównie dlatego, że daje 35% redukcji obrażeń. Jest to po prostu coś pięknego. A jest to bardzo dużo i 35% obrażeń fizycznych, które dotarłyby do nas, nie docierają, więc świetna tarcza. Dodatkowo wrzuciłem sobie runę UM, żeby podnieść troszeczkę odporności. Hełm to będzie Jalal, bardzo tani, bardzo popularny i bardzo dobry hełm dla Shapeshifting Druida. Daje plus 4 do Shapeshifting Skilla, daje szybsze odzyskiwanie równowagi, daje aż 20% bonusu do skuteczności ataku, co bardzo drastycznie zwiększa naszą szansę na uderzenie. Oczywiście bonusy do siły, energii, odporności, mana per kill, świetnie. High Lord Wrath jako amulet, umiejętność plus 1, zwiększona szybkość ataku jeszcze raz, która jest bardzo ważna dla nas, dla wilkołaka. Deadly Strike, Lightning Resist zawsze spoko, Fortitude zwiększa nasze obrażenia o 300%, więc to jest zawsze spoko. Dodatkowo daje nam armora czarodziejki, szansę na aktywowanie odporności. Mamy także tutaj jeden szkopuł, ponieważ właśnie tak jak mówiłem, mamy, to jest PTR, serwer testowy, więc nie mam wszystkich baz, wszystkich przedmiotów najlepszych, które bym chciał do dyspozycji, dlatego jest zrobiony w Ancient Armor, ale gdybym grał, na pewno zrobiłbym to w Archon Plate'cie i to w jakimś dobrym Archon Plate'cie. I obrona tutaj byłaby dużo, dużo wyższa. Następnie nakładanie rąk, zwiększona szybkość ataku i 350% obrażeń do demonów. Mogą być też Drakule, gdyby ktoś chciał, jak najbardziej. Tutaj nie dają one attack speeda, ale dają szansę na rzucenie klątwy Life Tap, czyli wyssanie życia. Czyli tutaj już naprawdę jeden strzał i przywracamy sobie całe życie, jeżeli ta klątwa siądzie. Ja nie korzystam, ponieważ mój najemnik ma założone Reaper's Toll, czyli opłatę żniwiarza, która ma szansę na zniedołężnienie, a zniedołężnienie pomoże mi przebijać się przez potwory niewrażliwe na ataki fizyczne. A Life Tap, wyssanie życia, by mogło nakładać się na tą klątwę i byłoby z tego nici. Także ja zostaję przy Laying of Hands, decyzja jest Twoja. Gore Ridery, czyli jeźdźcy rzezi, Crushing Blow, Deadly Strike, Open Wounds, czyli wszystkie otwarcie rany, zabójcze uderzenie. Mamy też druzgocące uderzenie, które jest bardzo ważne na bossów na przykład, bo to procentowo odbiera życie bossom, potworom i tak dalej. Ring to Ravenfrost, czyli nasz bis, przeciwko zamrożeniom oczywiście i oczywiście fajny bonus do zręczności, do skuteczności ataku, też bardzo dobry boost. Drugi ring Bul-Kathos, może być Dual Leech Ring, cokolwiek, w każdym razie wyssanie życia, umiejętności +1 życie i pas sznuruszu. Może gdybym grał na normalnym serwerze, to wolałbym Verdungo, aczkolwiek Sznuruszu jest bardzo, bardzo solidny, daje bardzo dużo redukcji obrażeń i jeszcze dodatek wyssania życia, który jest bardzo sympatyczny. Na Switchu wezwanie do broni oraz Spirit. Wezwanie do broni, czyli tutaj słowo runiczne, które daje nam okrzyki barbarzyńcy, które zwiększa nam życie, manę. I to bardzo dużo. I I oczywiście Spirit, duch, który jeszcze bardziej, jeszcze bardziej zwiększa te umiejętności, żebyśmy jeszcze więcej dostali życia. Moje talizmany, czyli Annihilus oraz Torch udało się zdobyć na PTR-ze, także bardzo się cieszę. I skillery do shapeshifting, czyli talizmany dające +1 każdej umiejętności do zmiennokształtności i małe, małe talizmany to są talizmany boostujące moje odporności. Co do najemnika, standardzik wybrałem najemnika z drugiego aktu z aurą mocy, która to moc daje mi jeszcze większe obrażenia, no i wcześniej wspomniany Reaper's Toll, zapłata żniwiarza. Tutaj można byłoby dać jeszcze socket i wrzucić mu runę Am, żeby wysysał jeszcze więcej życia. To byłoby na pewno sympatyczne. No i właśnie, zniedołężnienie bardzo pomaga właśnie temu wilkołakowi. Nie tylko na niewrażliwościach na potwory niewrażliwe na ataki fizyczne, ale również ogólnie na potwory. Jakby zniedołężnienie odbiera 50% odporności na ataki fizyczne, więc nie dość, że ma szansę złamać niewrażliwość na ataki fizyczne na piekle, to jeszcze moby, które nie mają żadnej niewrażliwości, dodatkowo są osłabione, więc jeszcze mocniej te hity wchodzą, a przecież o to chodzi! O to chodzi! Mamy teraz Andariel's Visage, tutaj mogłem dodać Socket i Runę Ral, żeby zbalansować stratę Fire Reza, no i Fortitude, tą samą zbroję, która jest u mnie. Również tutaj powinna być baza eteryczna, jakaś bardzo mocna, z dużym armorem, ale nie ma PTR. No i dobra, myślę, że buildzik omówiony, możemy zobaczyć, jak sobie radzi w akcji. No, muszę powiedzieć, to są moje jakby... To nie są moje pierwsze wrażenia, to są moje trzecie, czwarte wrażenia, bo już na streamie tutaj testowaliśmy, każdy był zachwycony tym druidem. Jedziemy, jedziemy. Na pod lewym przyciskiem myszy mam Fury, czyli mój główny atak, po prawym mam Feral Rage, czym będę się boostował właśnie co jakiś czas, trwa to 20 sekund, więc będę starał się tutaj tego buffa utrzymać, daje mi on te wcześniej wspomniane rzeczy, wykradanie życia, obrażenia i tak dalej. Tak zaczynamy sobie od zestakowania Fury i jedziemy. I jedziemy. Jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemny build w grze. Oczywiście jestem endgame'owy, jestem w endgame'owym gearze, ale jest on bardzo ciężki, bardzo ciężki do zabicia. W sensie bardzo ciężki do zabicia, bardzo szybko zabija, ma potężny attack speed i naprawdę jedzie jak czołg. Tak jak mówiłem, wcześniej wspomniane duchy będą padać cały czas, ale no tak to już jest. W każdym razie powiem szczerze, że jest to dla mnie jeden z najprzyjemniejszych buildów melee, jako melee fightera w tej grze w tym momencie i na pewno jestem przekonany, że ma bardzo duży potencjał budżetowy. I tenże potencjał budżetowy będziemy właśnie sprawdzać na moim streamie. Także zapraszam.
W przyszłym tygodniu myślę, że będziemy sobie odpalać rakietę tak zwaną z tym Fury Druidem od zera do hela, całkowicie bez przedmiotów dodatkowych, bez pomocy innych graczy na singlu. Stworzę taką postać, zagram ją od zera i podzielę się potem oczywiście odczuciami na YouTubie. No w wersji endgame'owej jest to totalny, <laughs> to jest po prostu totalny Saigon, no nie? Po prostu idzie przed siebie i o nic się nie martwi. No i tyle. No i tyle. No i jak coś, to zapraszam na testy, oczywiście na Twitch TV nadinwins, wcześniej wspomniany. Harmonogram streama jest na moim Instagramie, również nadinwins, jest na moim Discordzie. Linki są w opisie oczywiście, także jak jesteś zainteresowany, to zerknij sobie jak najbardziej, będzie bardzo miło. No i co? No i tak ten build wygląda. Oczywiście jest masa budżetowych wersji. Chodziło mi o to, żeby omówić tą jedną z najpotężniejszych, oczywiście z przedmiotami, które mam do dyspozycji na serwerze testowym, żeby sprawdzić po prostu endgame'ową moc. Oczywiście to jest PTR, tu się jeszcze dużo może zmienić. Jeszcze mogą powiedzieć, że słuchajcie, zmieniamy to, to jest za silne, to jest za słabe. Także z poradnikami od zera do hela budżetowymi jeszcze trzeba chwilę poczekać. Jeżeli oni klepną, że jest już koniec zmian, to wtedy działamy, jedziemy. Będę robił poradniki, jak takiego wilkołaka zbudować totalnie od zera, totalnie od rozpoczęcia. O, i wcześniej wspomniane immuny na fizyczne obrażenia. Dostaje Decrepify i ginie. Dostaje zniedołężnienie i ginie. Także tutaj ten Reaper's Toll naprawdę świetnie sobie radzi i myślę, że w tym buildzie to jest, w tym czystym, fizycznym buildzie, to jest taki troszkę must have, no nie? To jest taki troszkę must have. Więc tak to wygląda. I właśnie będę testował. Mnóstwo jest budżetowych wersji. Można na przykład bardzo fajną bronią, nie wiem, czy taka ciekawostka może, ale nie będę się teraz rozwodził na ten temat tak bardzo. Na przykład jest to, że taki wilkołak może nosić kusze, łuki dwuręczne, a nawet bez używania amunicji i one i tak działają. Na przykład bardzo popularną bronią dla takiego wilkołaka jest Burizado Canyon, która to daje 80% zwiększonej szybkości ataku. Zakładamy sobie taką dwuręczną kuszę, możemy w niej jeszcze zrobić dodatkowy socket i z tym socketem sobie na przykład polecieć jeszcze runę Shael, żeby było jeszcze więcej zwiększonego attack speedu i jedziemy, i jechaneczka. Także no jest dużo możliwości dla takiego druida. Jest on bardzo przyjemny i naprawdę no jest to coś, czym się naprawdę jakby ucieszyłem. Otarłem łzy po nieudanym Leap Barbarianie. <laughs> Jak coś, to jest na moim kanale właśnie tam Leap Barbarianek. Można zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. No niestety, niestety, no Nie spisali się, jeżeli chodzi o Barbariana, ale mam nadzieję, że będą poprawki jakieś, więc to będzie tyle w tym poradniku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeszcze się teleportuję do miasta elegancko. Bardzo dziękuję za oglądanie. I co? I widzimy się w kolejnych buildach druida i nie tylko. Widzimy się może na randeczkach czarodziejką. Także do następnego i miłego dzionka. Boom!